Hej, hej, witam serdecznie, ja jestem Seed, a przed wami demo gry Factory Life. Za produkcję odpowiada Freemind Studio, a naszym zadaniem w grze będzie zbudowanie fabryki, począwszy od y, produkcji w małym garażu, no i wiadomo, potem trzeba będzie się rozwijać aż do wielkiego przedsiębiorstwa. A to wszystko będziemy obserwować z perspektywy pracownika. Brzmi całkiem ciekawie, jak to będzie działać, to się za chwilę okaże. Premiera tego demka jest w dniu dzisiejszym, tak więc praktycznie gramy na świeżutko. Ja jeszcze nie widziałem tej gry, nie, nie przeglądałem, także jedziemy wszystko od nowa i będziemy się tego tutaj uczyć. Rozpoczynamy nową grę. Witaj, dziękujemy za wypróbowanie wersji demonstracyjnej. Zacznij od brudnego garażu i ciężko pracuj, aby tworzyć coraz bardziej skomplikowane urządzenia, aż w końcu zbudujesz elegancką, nowoczesną fabrykę i osiągniesz szczyt azjatyckiego przemysłu elektronicznego. No, czyli już jakiś tam ogląd sytuacji mamy. Brudny garaż nigdy nie jest czysty na długo. Zbieraj śmieci, które pojawiają się codziennie, obserwując wskaźnik kursora, który pokazuje, ile miejsca zostało w worku na śmieci. Dobra, podczas interakcji pojawiają się nowe samouczki, które poprowadzą cię krok po kroku, ale wróćmy do pracy. Przejdź do komputera, aby zawrzeć umowy na urządzenia za pośrednictwem aplikacji umowy i otrzymać ciągło-, utrzymać ciągłość produkcji. Jeśli kiedykolwiek zgubisz lub będziesz potrzebować przypomnienia, możesz przejrzeć wszystkie odblokowane samouczki w aplikacji komputerowej. W tym surowym świecie radio jest twoim jedynym przyjacielem lub wrogiem. Możesz je w pełni kontrolować, regulując głośność, zmieniając utwory lub wyłączając je. Yy, no to jeżeli ja znajdę gdzieś to radio, to na pewno je za chwilę wyłączę. Kurde, on porusza się szybko, ale myszka troszeczkę chyba za wolno w stosunku do wszystkiego. Mm, mogę to sobie oczywiście wyregulować, nie? Mamy jakiś wózek, ale tu jest ciemno w ogóle. Yy, tu jest coś podnieść. Aha, w sensie, że to są śmieci, tak? Pudełka. Przed pakowaniem wyjmij pudełko ze stosu i umieść je w odpowiednim gnieździe. Pamiętaj, że każde pudełko jest ważne tylko dla aktualnie wybranego projektu i możesz odłożyć pudełka na stos, gdy, aby je zresetować. Gdy pudełko jest puste, możesz zmienić jego rozmiar i pojemność. Większe pudełka można odblokować w aplikacji, osiągając wyższe poziomy reputacji. Aby dostarczyć przedmioty, musisz je najpierw spakować. Wystarczy przeciągnąć każdy z nich do pudełka, które zamknie się automatycznie po zapełnieniu. Umieść spakowane kartony na palecie, a produkty zostaną automatycznie zaliczone na poczet kontraktów. Produkty znajdujące się już na palecie również zostaną uwzględnione po zaakceptowaniu kontraktu. Mm, dobra, moment. Nie, dobra, skończ pracować, bo my tu jeszcze z tymi śmieciami chyba nie skończyliśmy.
Tu się coś składa chyba. O kurde, a tu jaki bałagan. Dobra, nie, wiecie co, ja muszę sobie y, tą czułość myszki zmienić. O, od razu lepiej. I tutaj tą ciemność w tym garażu też możemy sobie regulować, także spoko. cztery na pięć, nie wiem co to jest. Dobra, na razie, na razie te śmieciory tu ogarnijmy. Gdzie ja to ewentualnie mogę wyrzucić? Mhm, jest jakaś szafa. Dobra, bo ja więcej śmieci nie mogę pozbierać, worek jest pełen, a gdzie ja mogę go... Aha, tutaj jest. Gdzie jest, gdzie jest to radio, co tak nam tu, tu brzęczy mi przy uchu? Tu jest. Wyłączę. Yy, a jak mogę to wyłączyć? Aha, tutaj. No nie wiem, słuchajcie, jak tu kwestia praw autorskich, jeżeli chodzi o tę yy, ścieżkę dźwiękową. cztery na pięć, nie wiem co to jest te cztery na pięć. Zaraz to sobie sprawdzimy. Tylko jest tu coś, jeszcze jakieś śmieciory gdzieś? Coś leży? Ło, ale tu jest bałagan. Wszędzie. Dobra. No rozumiem, że my za te śmieci dostajemy y, gotóweczkę też widzę, tak? To są te ju-, juany, czy co to będzie za waluta tu? Dobra, co dalej? No komputerek. Kontrakty. Kontrakty to główne zadania w grze. Przeczytaj uważnie każdy opis, ponieważ zawierają one różne właściwości i wymagania. Pamiętaj, że nowe kontrakty są generowane losowo za każdym razem, gdy pojawiają się w aplikacji. Każda umowa ma limit czasowy. Po jej wygaśnięciu lub zakończeniu dnia zostaje anulowana. Wraz ze wzrostem poziomu usług wykonawcy będą oczekiwać szybszej realizacji zleceń, ale na tym etapie nie musisz się tym zbytnio przejmować. Kontrahenci to klienci, którzy zlecają ci montaż urządzeń. Każdy z nich ma swój własny poziom, który zwiększa statystyki wraz ze wzrostem poziomu. Realizuj ich zlecenia, aby awansować na wyższy poziom i odblokować lepsze korzyści.
Dobra, nagroda za ukończenie trzydzieści, kara za anulowanie trzy, nagroda w reputacji dwadzieścia pięć. Wymagane produkty: grzałka zanurzeniowa w ilości sztuk pięć. Kontraktorzy. Aha, czyli to jest ten nasz tutaj. No dobra, weźmy to. Ten kontrakt. Sklep komponentów. Sklep z komponentami pozwala kupić części potrzebne do montażu produktów. Najpierw wybierz produkt, a następnie dodaj potrzebne komponenty do koszyka. Gdy już będziesz mieć wszystkie potrzebne komponenty, przejdź do koszyka i złóż zamówienie, aby otrzymać dostawę części. Zamówione komponenty zostaną dostarczone w pudełkach, które będą na ciebie czekać w wyznaczonym obszarze dostaw. Aha, czyli w tej szafie, tak? Kabel do grzałki i grzałka. pięć i pięć. Zamów. No kurde, dobra, prawym trzeba wychodzić z komputerka. Wyjmij. Rozpakowane elementy można umieścić bezpośrednio na stole roboczym w przeznaczonym do tego miejscach, aby zapewnić sobie łatwy dostęp. Możesz również uporządkować rozpakowane elementy w pudełkach rozmieszczonych w całym garażu, aby wygodniej je przechowywać. Użyj niebieskich skrzyń do przenoszenia komponentów i produktów. Są kompaktowe i bardzo poręczne. Aha, czyli to mogę tutaj, tak? Otwórz, zamknij pudełko. Włóż. Dobra, kartonik do wyrzucenia. Ej, tu nam czas leci, dobra. Yy, dawaj, dawaj. Kartonik do wyrzucenia. I teraz to się montuje, tak? Zablokowali nam czas? Zablokowali. Składaj produkty, przeciągając komponenty na obszar roboczy, tak jak w przypadku bloków. Na komponencie, który powinieneś dodać jako następny, pojawi się poświata. Niektóre elementy wymagają dodatkowych czynności, takich jak przykręcanie śrub, aby dokończyć montaż. Po złożeniu produktów należy umieścić je na stół pakujący, aby przygotować je do wysyłki. No dobra, bierzemy grzałkę i bierzemy kabelek, tak? Gotowe? Gotowe. Dobra, skończ pracować i teraz tak, to podnieś i pracuj. Aha, dobra, to muszę odłożyć. Pracuj. No a jak teraz ten kartonik?
Kurde, jak z tymi kartonikami było? Przed pakowaniem wyjmij pudełko ze stosu, umieść je w odpowiednim gnieździe. Aha, moment. Pudełko, kurde, pudełko ze stosu. Tutaj. I teraz tak, pracuj, tak? Nie został zrealizowany, ponieważ skończył się czas. Jak się skończył czas? Zawarcie umowy. Gdy wszystkie produkty zostaną wyprodukowane, zapakowane i przygotowane do wysyłki, możesz wypełnić umowę w aplikacji za-, do zawierania umów. No dobra, bierzemy jeszcze raz. Grzałka zanurzeniowa, tak? Weź. Dostępne kontrakty aktywne. Zakończ. Dobra, gratulacje. Osiągnąłeś wyższy poziom reputacji. Podnoś go dalej, aby odblokowa-, odblokowywać nowe produkty kontrahentów i wiele więcej. Zakończ. Dobra, mamy sukces. Udało się. Plany produktów. W miarę zdobywania kolejnych poziomów nowe produkty staną się dostępne do montażu, ale najpierw musisz kupić tutaj wymagane licencje. Prosta latarka. Możemy kupić licencję za pięćdziesiąt. Mhm. Okej. No dobra, ale nie wiem, czemu niby kontrakt się yy, zerwał. No ale dobra, no udało się to jakoś tam obronić. Zróbmy sobie tak, sklep komponentów. I tu weźmiemy dziesięć. Zamów to. I teraz, zanim mm, weźmiemy kontrakt, to sobie te grzałeczki pomontujemy. Zmiana obecnego planu. Aby zmienić bieżący projekt, wystarczy wybrać żądany w oknie. Pamiętaj, że aby korzystać z projektu, musisz mieć zakupioną licencję na produkt. Dobra. Stoły warsztatowe można ulepszać, osiągając wyższe poziomy reputacji. Odblokujesz funkcje takie jak dodatkowe stoły na komponenty. Plan produktów, ulepszenia, pracownicy. Dobra, no grzałka zanurzeniowa, bo na razie nie mamy tego nowego, yy, tej nowej licencji.
No to pracuj. Aha, kurde, ja nie wziąłem tutaj tego. A, to, to my musimy o wszystkim pamiętać. No i dobra, czyli to byśmy mieli. To możemy sobie teraz wziąć tutaj i zapakować po pięć sztuk. A jak ja mogę ten rozmiar zmieniać? No dobra, no. Yy, pracuj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok. To tutaj i w takim razie możemy sobie przytulić kontrakt, nie? Grzałka zanurzeniowa pięć i tutaj pięć. Dostępne kontrakty aktywne. Yy, zakończ. Ok. I teraz jeszcze spakujemy to. No i dobrze, elegancko. Następny kontrakcik jest ogarnięty. Aplikacja ulepszenia jest już dostępna na komputerze. W tej aplikacji możesz kupić różne ulepszenia dla swojej fabryki. Nowe ulepszenia odblokowują się wraz z osiąganiem wyższych poziomów, więc pamiętaj, aby regularnie zaglądać do aplikacji. Dodatkowy stół montażowy dla pracownika. Aha. Składowanie. Garaż. Praca. Pojemność stosu pudełek plus dwa. Miejsce pracy pracownika. Mhm. Czyli to by na razie nas niewiele interesowało. Ale możemy sobie zakupić tą licencję na prostą latarkę. Gratulacje, właśnie kupiłeś swój pierwszy projekt. Możesz zmieniać projekty, otwierając okno modyfikacji stacji po najechaniu kursorem na matę i naciśnięciu odpowiedniego przycisku. Mm, kontrakty. No wszystko jest na grza... A tu jest na prostą latarkę. Dobra, siedemnasta. A jak jest to kończenie dnia? Jeżeli byśmy chcieli to zakończyć dzień, to jak to się robi? Stąd nie można w ogóle wyjść. <laughs> Hmm, dobra. Sklep komponentów i tak, prosta latarka. Bateria cztery i pół wolta i mała żarówka pięć i pięć. Zamów. No wyjmij to. Dobra, i teraz tak, prosta latarka i pracuj, tak? To i to. <laughs> O kurde, no. Żadnej obudowy, niczego do tej latarki? Okej. I wyślemy sobie ten kontrakcik na te latareczki. To będzie tutaj Golden Tiger. Weź, aktywne, zakończ. Sukces. Nagroda pieniężna czterdzieści, nagroda reputacji dwadzieścia pięć. Aha, tutaj mamy poziom. Mhm. Ilość produktów w kontrakcie. Dodatkowa marża za produkt. Szybszy popyt na produkt, różne produkty w kontrakcie. To też jakieś mają tam swoje wymagania, tak? Dostępne. Dobra, najpierw tak. Ja najpierw sobie to na, y, pozamawiam. I to też. O, i zamów mi wszystko. Zrobimy pięć latarek, pięć grzałek. I dopiero wtedy ten, te kontrakty się tam y, uruchomi, nie? Tutaj nie mogę... Aha, bo to jest ten nasz wózeczek. Tutaj nie mogę nic więcej kłaść. Dobra, to jest grzałka. Mm, to muszę najpierw zmienić projekt na latarkę. Na grzałkę, przepraszam.
Pod koniec dnia jesteś zbyt zmęczony, żeby dalej pracować. Możesz dokończyć bieżące zadania, ale nie będziesz mógł rozpocząć nowych. Dzień kończy się o dwudziestej pierwszej. Kiedy przyznawane są codzienne nagrody rankingowe, skorzystaj z bramy garażowej, aby zakończyć dzień i wcześniej przejść do następnego. Dobra. Mm, no okej, no my nie mamy żadnego kontraktu odpalonego, więc to się nic nie stanie. Jest późno, jesteś zmęczony. Aha, czyli nie mogę pracować. Dobra. O dwudziestej pierwszej, a jest dziewiętnasta? Dobra, niech będzie. Zacznij nowy dzień. Czy na pewno chcesz zacząć nowy dzień? Tak. Posprzątane śmieci, nagrody za kontrakty, zamówione komponenty i ogólny tutaj nasz rozrachunek. Dzień dobry, witam serdecznie Państwa w kolejnym dniu w naszej przecudownej fabryce. Kontrakty. No i pięknie, nie? Nie mamy nic, żadnego kontraktu na te, <laughs> na te grzałki. Gdzie ja w takim razie mogę te grzałki sobie y, zmagazynować? No niech leży tu. Aha, czyli to są te... Mm, tutaj te, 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 te pudełeczka, w których my przechowujemy już złożone, y, złożone, złożony sprzęt. Jak będziemy mieli pracownika, to wtedy się przyda. Aha, bo tu codziennie są śmieci do pozbierania. Tylko nie wiem, dlaczego codziennie są śmieci, jak przecież my tu tylko byliśmy wczoraj, przez cały Boży dzień. I ja tu butelek po browarze to ja nie wyrzucałem. <laughs> I to ile? Dobra, wszystko. I musimy w takim razie złożyć te latareczki i wtedy dopiero zobaczyć, czy będzie kontrakt na grzałki. Prosta latarka i pracuj.
Czemu zero na dwa? Aha. Jeżeli nie wyślemy, to tu nam się kartony resetują. Takie chocki klocki. Znaczy resetują, no nie ten. Dopiero jak wyślemy paczkę, to mamy dwa kartony z powrotem. Prosta latarka, proszę bardzo. I to jest do wysłania. Zakończ. Nie, kurde. Ale no i... Kontrakty zmieniają się za każdym razem, gdy są wyświetlane. Fajnie. No dobra, w takim razie wysyłamy yy, grzałkę. Padło. No ja już z, z rozpędu, nie? Grzałka zanurzeniowa, zakończ. Z rozpędu już tak tylko po prostu... O, jest tutaj prosta latarka. Zakończ. No i fajnie. Dostępne kontrakty. Latarka i grzałka. No to, no i tak będziemy w kółko powtarzać się to, tak? Przynajmniej na razie. Plan produktów. Brak dostępnych licencji. Ulepszenia. Dodatkowy skład. No nie jest mi to potrzebne. Garaż tu inspekcyjny. No to zwiększanie stosu pudełek chyba też nie, na chwilę obecną nie byłoby nam zbytnio yy, potrzebne. No dobra, będziemy sobie działać, słuchajcie, dalej z tymi latareczkami i z tymi grzałkami, ale to myślę, że zrobimy już w kolejnym odcinku. Nie mam zielonego pojęcia, jak długo to demo może nam potrwać, więc no jeszcze z jedno, może dwa spotkania na pewno sobie z tej gry zrobimy. No chyba że będzie na tyle ciekawy, że będziemy ciągnąć do samiuszkiego końca tego dema. No na pewno w którymś momencie po prostu nam podziękują za grę. A czy dostaniemy nowe produkty, jakieś nowe licencje, to wszystko czas pokaże. Za to spotkanie ja serdecznie Wam dziękuję. Pamiętajcie o sekcji komentarzy. Dajcie znać, jak Wam się podoba, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Jeszcze raz dzięki za dzisiaj, trzymajcie się. Hej, hej.